Marek Papszun krok od Legii Warszawa. Raków Częstochowa wybiera się na poszukiwania nowego szkoleniowca. W grę wchodzą dwa nazwiska. Zapraszam do oglądania. Ale jeszcze poczekaj, zaobserwuj ten profil. Legia Warszawa cały czas poszukuje trenera po tym, jak klub opuścił Edward Iordanescu. Na radarze klubu ze stolicy znalazł się bardzo dobrze nam znany Marek Papszun, który aktualnie jest związany umową z Rakowem Częstochowa. Na ten moment, kiedy nagrywam, Legia już doszła prawdopodobnie do porozumienia z samym Markiem Papszunem, ale cały czas trwają rozmowy pomiędzy Legią a Rakowem. Z najnowszych informacji wynika, że Marek Papszun ma dopiero przenieść się do stolicy po rundzie jesiennej. Dodatkowo wojskowi, chcąc Marka Papszuna, będą musieli zapłacić milion złotych odstępnego. Ale kto ewentualnie przyjdzie do Rakowa Częstochowa w zamian za Marka Papszuna? Pierwszą opcją jest Łukasz Tomczyk z pierwszoligowej Polonii Bytom. Aktualnie drużyna ze Śląska zajmuje czwarte miejsce w Betclic pierwszej lidze z dorobkiem dwudziestu siedmiu punktów. Natomiast opcją numer dwa jest bardzo dobrze znany w Częstochowie Dawid Szwarga. Trener Szwarga już bardzo dobrze zna realia klubu spod Jasnej Góry. Przecież to on był pierwszym szkoleniowcem medalików w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Ale również był wieloletnim asystentem samego Marka Papszuna właśnie w Rakowie Częstochowa. Czy waszym zdaniem Marek Papszun opuści Raków Częstochowa? Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze na koniec pamiętaj, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.